Dzień dobry, tutaj Jakub i...
Rafał. Dzisiaj zrobimy pojedynek na duże puszki, na limitki. Zobaczymy, yy, jaki zespół wygra, zobaczymy, jakie limitki wpadną.
I no.
No w każdym jest po trzy limitki w sumie.
I mam nadzieję, że wpadnie jakiś golden baller. I nie Invincible! Naprawdę, nie chcę Invincible. Jak panie Invincible...
Okej.
O, K D B! W to twoje saszetce.
No, K D B jest.
Dobra, ty bierz... Aj! Bierz twoje najpierw.
Okej, no to K D B. Limitka z końcami. Vermeeren, chyba, chyba już tego mamy, tak mi się wydawało.
Tego chyba mamy.
I Højbjerg.
Eee, tak? Wyciągnij. Troszkę.
Saszetki wyciągamy.
A, e, tu wezmę. Jamal Musiala.
A możemy zrobić tak. W sumie będzie fajnie wyglądać.
Okej. Coin, Jamal, Jamal Musiala. Coins. Arda Güler.
Daj, daj koncept tu położę.
Arda Güler i bramkarz.
Trap. No dobra, czyli mamy jakie zespoły?
Eee, ty powiedz.
Wszystkie inne? Wszystkie inne mamy.
Tak, wszystkie inne.
Czyli, a to chyba Eintrachtu nie ma w tych w kartach.
Jak to nie?
No nie. Czyli do tego nie będą wpadać żadne karty. No, czyli mamy Real, Bayern, Manchester City, Atletico i Tottenham.
A dlaczego nie ma Eintracht?
Nie ma w zespołach do zbierania.
Nie?
No nie, no dobra.
Dobra, ty otwieraj.
Ja pierwszy?
Tak, ja, ja idę zrobić... Um...
Okej, no dobra. To mamy tak, Arsenal, Malol, yy, Onahi,
Padło coś?
Zachary Jansen, Loklun i Atletico Okafor. No na razie nic z tych co.
Widziałem, że wpadło coś różowego.
Co to mamy? Calabria, Atlet A C Milan, Xavier, yy, Real, Rafael Leao,
Nunes
yy, co tam jest? Colindio.
i Real Madrid.
Tak, czyli mamy jeden punkcik. Okej.
Nie wiem, dlaczego nie ma Eintracht. A, teraz jest Bayer Leverkusen.
Czyli mamy Kyle Walker.
P S V Bobadi. Atletico Riquelme, czyli mamy jeden punkcik. Co my tu mamy? Barcelona Gavi, Inter de Virl i Alvarez jeden City.
City. A ja kibicuję Real Madrid. Ja kibicuję Realu.
Okay.
To nie lubię City.
Diaz, Neves,
Nie, Akanji. Akanji strzelił gola.
mm, Mekrenkis,
Możemy uznać, że Bayer Leverkusen to jest taki klub.
<laughs> no.
Zinchenko?
Zinchenko, ok. No dobra. Patrzymy, co my tu mamy. Mm, Chong Kim, Manchester City Walker,
Hmm, City wygra.
Bodia, no chyba, chyba tak, A C Milan, Loftus-Cheek, Roberto i Rico Lewis.
Ja to widzę. Bayern nie ma takiego szczęścia jak w tamtym filmiku.
No nie.
Tak! Tak!
Barcelona.
Ter Stegen!
Ter Stegen. A.
McAllister, Kyle Walker.
Znowu. Arnautović. To nie ma. Liverpool Robertson. Też nie ma. I Thuram. Okay, kapitan Odegaard. Foden! Pięknie.
Ale nadal powtórka.
No to nic. Sad. Merlin. Atletico Madryt De Paul. Mamy punkcik. I P S V Schouten.
Wyszło, wyszło, wyszło z, wyszło, wy, wyszło Golden Baller.
No, lepsze to niż Invincible, no. <laughs>
No. Ale też powtórka, więc fajnie.
Boscardi. Fluogavi.
Fluokawi, Mbappé,
Dominator.
Gabriel Jesus.
Dominator. I Ismael Kone. I Lormand.
Ten grał w Aston Villa chyba.
Grał w tamtym sezonie.
No tak samo z Alvarezem. To ty gra w Atletico teraz.
No.
Okej.
Ej, Alvarez jest w City. Powinien być do Atletico.
No powinien. Davis. No mamy pierwszy punkcik.
Tak!
Co mamy teraz? Ganso.
Dawaj więcej Atletico Madrid.
Titan. Zobacz, Atletico Madrid Titan.
No, w końcu.
P S V Tillman. Yy, Esaka i P S V Benitez.
Czy momentum Jamila Yamal.
Uuu, to by było dobre.
Naprawdę. Czuję coś.
Tak. No to bardzo rzadko wpadają te karty.
Czy... No, czuję coś z Barcelony.
Barcelona. Golden Legacy dwa tysiące dwudziesty dwa. Silva.
Czułem kogoś z Barcelony.
De Jong. Tajew i Solari. Okej. Tela. Frattesi. Co my tu mamy? A to wszystkie odwrócone. Calabria.
O nie!
The Best Basmati. Znowu wpadła, ale dobra karta. A,
I powtórka.
położymy ją tutaj. P S V Luuk de Jong.
Szkoda, że to nie było Messi. Bellingham!
Bellingham. Okej, teraz ty.
On ma cieszynkę fajną. Balde. Rüdiger.
To mamy Echeverri.
Atletico.
Riquelme. Okej, to konie chyba blisko są.
No.
Roller Heiser.
Enric!
Okej, to wszystko blisko jest teraz. <laughs>
I sure about that.
A chyba, a Tottenhamu chyba też nie ma, ten chyba też nie będzie wpadał.
A no ta, Tottenhamu nie ma.
Paulo Diaz. <clears throat>
No nie, Tottenhamu nie ma.
Alvarez, Manchester City.
No pamiętam, Tottenhamu nie ma.
Yy, Varga. Mamy Rafinha. Tomori i Kane. Drugi punkcik.
Ja myślę, że wygra Atletico.
Tak.
Znaczy City. Real Madryt.
Kto to jest? Ibrahim.
Lewandowski.
O, De Ligt. Matthijs de Ligt. Następny punkcik.
Kiwior. Jakub Kiwior.
Szoboszlai.
Szoboszlai.
Okej. Jeszcze troszkę.
Czy dogoni um, Bayern Monachium?
No, nigdy nie wiadomo.
Ter Stegen.
Ter Stegen, Manchester City, Stones.
Ja myślę, że Atletico Madryt już wygrało. Znaczy Manchester City.
Tak, no zobaczymy. O, tutaj jeszcze wpadł Axel Witsel. Trzeba przesunąć, bo nam się nie mieści. Neves, Silva i Aliendro.
Ile masz saszetek?
No i jedna mi została.
<laughs> Vlahović.
Okej.
Dwie!
Dwie? Wow.
Bra, what the... Ej, czekaj. Dwie w jednej saszetce. Co to? Masala?
Blanco, Azpilicueta i Teze. No to dawaj.
Co to jest dwie? Jeszcze tamta chwila Fodena. Co to jest? Dwie saś... W jednej saszetce dwie Golden Ballery. Tak, Theo Hernandez!
Pięknie.
Pierwszy Theo.
No.
I druga Barella!
Okej, no.
Wow!
Daj, to położymy.
A jak dwie w jednej saszetce?
No, miałeś szczęście, <laughs> żeby dwie z jednej saszetki wyciągnąć.
A ja widziałem kogoś z Anglii, co wyciągał w Premier League dwie.
Boskali, okej.
No.
Okay. Golden Legacy dwa tysiące dwadzieścia trzy. Titan Bastoni. I tutaj mamy Gigot, Dest i Frattesi.
Wow. Jeszcze dwie.
To mamy Joe Mario. To jest Percy Tau. Magician Sanctum. McKennie. Gabia.
I Rudiger.
Ok, no to przeliczmy punkty, bo to jest bardzo, bardzo blisko siebie.
No ty przelicz.
Kto tam wygra?
Ja myślę, że Kar...
Dobra, Real Madryt jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem miejsc Real, siedem punktów. jeden, dwa, trzy. trzy Bayern. Dobra, teraz będzie najbardziej zacięte. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Manchester.
O, oni wygrali.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak? jeden, dwa, trzy.
siedem, tak, czyli ex aequo Real z Atletico Madryt. Na pierwszym miejscu, drugie miejsce, tak, ex aequo i na pierwszym miejscu Manchester City wygrał ten pojedynek. No i podsumowując, wpadły nam trzy różne Golden Baller.
I dwie w jednej saszetce.
Dwie w jednej saszetce, jedna brakująca, więc jesteśmy, to, jesteśmy zadowoleni.
Theo Hernandez.
Więc pozdrawiamy, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w następnym odcinku.